Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i stało się, dostaliśmy dzisiaj bardzo, ale to bardzo dużą premię na biznes, który w sumie w ostatnim czasie e, przeszedł, przeszedł bardzo duże zmiany, które są warte uwagi. W sumie było już wiadomo o tej premii od wczoraj, bo już wczoraj były, była informacja, co będzie na premii. E, no i to wszystko z okazji Święta Niepodległości, bo Stany Zjednoczone za kilka dni będą takie święto obchodzić, więc mamy event niepodległościowy w tym tygodniu w G T A Online. No i z tej okazji Rockstar zrobił premię razy dwa na hangar, e, który ostatnio zrobił się dosyć opłacalny przez to, że tam nowe misje się pojawiły i tak dalej. Ale dodatkowo, jeśli macie subskrypcję G T A Plus, to macie jeszcze premię razy półtora. Nie wiem, czy kiedykolwiek się zdarzyło coś takiego, żeby były aż dwa, dwie premie na jeden biznes. Teraz na ekranie widzicie, że dzisiaj na live sprzedawałem towar, kiedy już te nowości się pojawiły i za dwadzieścia pięć paczek, tylko za dwadzieścia pięć paczek, to, było, to była tylko połowa magazynu, który miałem uzupełniony. Dostałem grubo ponad cztery miliony, także naprawdę premia jest tutaj przepotężna. No ale się pewnie zastanawiacie, czy jeśli nie macie G T A Plusa, czy ten biznes się opłaca, czy opłaca się go robić solo i właśnie to wszystko sobie w tym odcinku wyjaśnimy. Wszystko wam tutaj przedstawię, także przejdźmy już tutaj do konkretów. Zacznijmy od tego, że hangar, o którym mowa, ma aż dwie premie. Jest premia razy dwa na cały towar na wszystkich platformach, ale jeśli gracie na konsolach nowej generacji, czyli PlayStation pięć, Xbox Series S albo X, no to w abonamencie G T A Plus macie jeszcze premię razy półtora. Czyli z G T A Plus jest premia razy dwa i razy półtora. Po prostu hangar ma dwie premie. No i od razu mówię, że opłaca wam się robić hangar nawet jeśli gracie na P C i jeśli gracie samemu, bez niczyjej pomocy, ale warto wiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, interesują nas tylko trzy ładunki, które są na początku listy w tym komputerze, gdzie odpalamy misję, a są to medykamenty, chemikalia i farmaceutyki. Te trzy rzeczy opłacają się najbardziej i to je gromadzimy, wszystko inne olewamy. E, druga sprawa, robimy tylko i wyłącznie misje lądowe. W ostatnim D L C Rockstar w tym biznesie dodał takie misje, które są o wiele prostsze w porównaniu do tych powietrznych i wykonuje się je o wiele szybciej, a co za tym idzie, szybciej na nich zarabiacie. Trzecia rzecz, jedna misja lądowa jest bardzo nieopłacalna, a jest to mis-, misja z Awisą, czyli tym takim batyskafem. Ze wszystkich misji lądowych ta jest najdłuższa, ponieważ trzeba dolecieć do brzegu na mapie, e, dostać się na platformę, która jest na wodzie, zabić przeciwników, odnaleźć przycisk zwalniający blokadę, przez to towar, który kradniemy, spadnie do wody. Potem musimy wsiąść do Awisy, czyli do tego batyskafu, zanurkować po ładunek i dostarczyć go na brzeg, a następnie do hangaru. No jak sami widzicie, jest sporo do zrobienia i kiedy trafi wam się taka misja, to koniecznie zmieńcie sesję, żeby odpalić nową misję. Bardzo pomocne jest też ustawienie punktu odrodzenia w hangarze, żebyście się w nim odradzali, kiedy po prostu tą sesję zmienicie.
Misję z Avisą można poznać po tym, że jak ją odpalicie, to żółty punkt na mapie macie przy brzegu. Jak zapełniałem hangar solo, grając samemu i robiłem tę misję z Avisą, to zapełnienie hangaru dwudziestoma pięcioma paczkami jednego towaru i dwudziestoma pięcioma drugiego zajęło mi pięć godzin, a kiedy zacząłem unikać tej misji z Avisą, to zajęło mi to już cztery godziny, także jest to bardzo przydatny trik i warto o tym pamiętać i warto go stosować. Czwarta rzecz, nie wykorzystujcie technika w hangarze, czyli tego roz-, y, roastera. On ściąga każdy rodzaj towaru, włącznie z tym najmniej opłacalnym, a zaśmiecanie magazynu mało opłacalnym towarem sprawi, że nie będzie wam się odpalać bonus za ilość to-, e, towaru, na przykład za dwadzieścia pięć narkotyków. Piąta rzecz, do tych misji bardzo przydaje się nowy odrzutowiec Rage'u, jest praktycznie stworzony do robienia hangaru i robienie misji o wiele szybciej niż na przykład opresorem M K dwa bądź innym pojazdem, także polecam go za-, e, zakupić. Na tej premii zobaczycie, że bardzo szybko odrobicie ten zakup. Szósta rzecz, m, towar sprzedajemy tylko i wyłącznie drogą lądową. Misje sprzedaży na lądzie są solo, nie będziecie potrzebować nikogo innego do pomocy, e, co innego w porównaniu do sprzedaży powietrznych. No i siódma rzecz, skoro jesteśmy już przy sprzedażach, warto sprzedawać towar na publicznej sesji, gdzie jest co najmniej dwadzieścia konkurencyjnych graczy. Za każdego konkurencyjnego gracza na sesji dostajecie dwa i pół procent bonusu do sprzedaży, a maksymalnie łącznie można mieć pięćdziesiąt procent, czyli mu-, no, musi być dwadzieścia innych osób. E, czyli jak będziecie sprzedawać towar warty milion na sesji, gdzie jest dwadzieścia takich konkurencyjnych graczy, to zamiast miliona będziecie zarabiać półtora miliona i warto z tego korzystać. Bardzo pomocne może być też ukrywanie się na radarze w menu interakcji, przez co jest mniejsze ryzyko, że ktoś was na takiej sesji zaatakuje. A jeśli dojdzie do jakiejś kryzysowej sytuacji, to po prostu szybko zmieńcie sesję, bo towaru stracicie przez takie coś bardzo niewiele, a lepsze to niż jego całkowite zniszczenie. Siódma rzecz, jeśli macie misję, gdzie paczka znajduje się w jakimś pojeździe albo przyczepie, to normalnie można taki pojazd rozwalić i podnieść paczkę, na przykład będąc w Rage'u, w tym nowym odrzutowcu. Nie opłaca się totalnie dostarczać towaru do hangaru jeżdżąc po lądzie, także o tym pamiętajcie. Jednak tutaj pojazdy latające ogromnie przyspieszają zapełnianie takiego hangaru. I dziewiąta, ostatnia rzecz, warto gromadzić towar w podziale dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, dlatego ponieważ jak ściągacie paczkę na przykład narkotyków, no to jest ograniczenie czasowe i kolejna misja na narkotyki będzie, będzie można ją odpalić dopiero za jakiś czas. Więc zamiast siedzieć przy biurku w hangarze i czekać, mm, aż ten, e, to ograniczenie minie, no to po prostu warto zrobić inny, najbardziej opłacalny towar, na przykład chemikalia. Może jednak dojść do sytuacji, że te misje będziecie robić na tyle wolno, no bo jednak doświadczenie graczy jest różne. E, no i ten delay będzie miał minutę, może nawet mniej minutę, albo nawet nie będziecie mieć go w ogóle. No tutaj wszystko zależy od tego, w jakim tempie będziecie robić tę misję. Ale jeśli macie delay mniejszy niż minutę, no to jednak wtedy polecam robić ten, e, w tym hangarze tylko jeden towar. E, bo premia za pięćdziesiąt paczek jest ogromna, bo wynosi siedemdziesiąt procent, a nie trzydzieści pięć procent, tak jak jest w przypadku dwudziestu pięciu paczek. No ale to już jest kwestia indywidualna, po prostu zależy, jak szybko, jak szybko tę misję wykonujecie. No i to tyle, teraz pewnie się zastanawiacie, ile na tym można w tym tygodniu mniej więcej zarobić i czy w ogóle opłaca się robić ten biznes solo.
Jeśli będziecie wykorzystywać porady, które wam tutaj dałem, to hangar solo powinniście zapełniać w około cztery godziny, chociaż polecam odpalić sobie stoper i sprawdzić mniej więcej, ile czasu na to potrzebujecie. Jeśli będziecie to robić z podziałem dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, to za takie dwie misje sprzedaży na publicznej sesji, e, dostaniecie łącznie sześć milionów siedemdziesiąt pięć tysięcy, co daje zarobek milion pięćset osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt na godzinę, czyli nieco więcej niż na napadach, gdzie średnio na godzinę zarabia się milion trzysta tysięcy dolarów. Więc od razu widać, że opłaca się bardziej grindować hangar w tym tygodniu, nawet jak gracie w pojedynkę. Ale jeszcze jest premia z G T A Plus i tutaj jeśli gracie na konsolach nowej generacji, czyli PlayStation pięć, Xbox Series X albo y, Series S, to w subskrypcji G T A Plus macie premię dodatkową razy półtora, czyli macie dwie premie na hangar, razy półtora z G T A Plusa i razy dwa tygodniową. A tutaj łącznie za sprzedaż ładunku przy takiej premii, y, z podziałem na dwa, y, dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć dostajecie dziewięć milionów dwadzieścia dwa tysiące pięćset, co daje zarobek dwa miliony dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset dwadzieścia pięć na godzinę, czyli jest tutaj ten zarobek o wiele większy niż na napadach. I oczywiście zaznaczam, że tutaj cały czas mówimy o zarobku solo, więc zobaczcie, że to się bardzo opłaca. No i warto wiedzieć, że każda dodatkowa osoba do pomocy, która będzie w waszej organizacji i która będzie wam pomagać zbierać towar do hangaru, ten zarobek ta osoba będzie jeszcze bardziej przyspieszała. Ja z pomocą widzów, kiedy jest nas cztery w organizacji, zarabiam aż dziewięć milionów na godzinę, więc sami widzicie, jak bardzo dobry to jest dochód w tym tygodniu. Ale rozumiem, że tutaj znalezienie jednej osoby do pomocy może być problematyczne, ale możliwe, że będziecie mieć na tyle szczęścia, że kogoś takiego znajdziecie, a wtedy ten zarobek wzrośnie i to znacznie. Także patrząc czysto teoretycznie, mógłbym nawet w przeciągu jednego dnia zarobić sto milionów, także nie wiem, czy w któryś dzień nie zrobimy sobie takiego challenge'u. Zobaczymy, czy coś takiego wyjdzie. Premia jest naprawdę ogromna, warto się nią zainteresować w tym tygodniu. A jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, co byście chcieli jeszcze wiedzieć, jeśli coś tutaj jeszcze w tym odcinku nie dodałem. Eee, a my widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.